Czy chcesz sprzedawać więcej? Jak to robić, kiedy jesteś w branży B2B i dostarczasz produkty dla biznesu? O tym na bazie moich doświadczeń w tym odcinku poznaj 5 kluczowych zasad. Zapraszam. Cześć, tu Greg Albrecht. Witaj w podcaście Wszystkie twarze biznesu, który pomoże Ci osiągać cele zawodowe, a przy tym mieć więcej satysfakcji i czasu dla siebie. Brzmi ciekawie? To kliknij subskrybuj, by nie przegapić kolejnych odcinków. Cześć, z tej strony Greg Albrecht. Witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy porozmawiali o tym, jak sprzedawać więcej w B2B. Temat ciekawy dla każdego, kto prowadzi biznes, gdzie dochodzi do współpracy dwóch firm i chciałbym takie 5 zasad, 5 elementów, które dostrzegam z perspektywy 20 lat doświadczenia w tej dziedzinie, przedstawić, które mam nadzieję pomogą Ci nabrać trochę innej perspektywy do swojego sposobu działania lub do sposobu działania Twojego zespołu i pozwolą Ci być bardziej skutecznym i bardziej zadowolonym z tego działania i też mieć więcej satysfakcji. To się sprawdzi zarówno przy wprowadzaniu nowego produktu na rynek, jak i w sytuacji, gdzie Twój produkt jest już dobrze znany i chcesz poszerzać jego zasięgi. Te wskazówki mają charakter taki bardzo personalny. Nie będę mówił tutaj o strukturyzowaniu zespołu sprzedaży, ale będę mówił o takich zasadach, które z mojego doświadczenia się rzeczywiście sprawdzają, działają. O moim doświadczeniu trochę. Moja pierwsza praca w 2002 roku to była sprzedaż sprzętu komputerowego przez taki wielki telefon stacjonarny, przez który dzwoniłem do sklepów komputerowych w całej Polsce i sprzedawałem im karty graficzne, skanery, modemy i inne tego typu urządzenia. No, zaczęło się od tego, rzeczywiście nie miałem pojęcia nawet, jak działają te urządzenia, ale dość szybko zbudowałem sobie jakiś zestaw działań, które się sprawdzały. I później w swojej karierze, kiedy pracowałem w marketingu, potem prowadziłem swoją agencję reklamową, w której też miałem wielu klientów, też duże korporacje i trochę mniejszych firm. I cały czas teraz w swojej działalności doradczej, inwestycyjnej mam kontakt z ludźmi, którzy chcą coś kupić do swojej firmy lub chcą mnie coś sprzedać, co pomogłoby mi w biznesie i sobie skrupulatnie obserwuję, co działa, co nie działa. Top 5 rzeczy, żeby nie przedłużać, przejdę do sedna, natomiast mam tylko do Ciebie jedną prośbę. Jeżeli przesłuchasz ten odcinek i zobaczysz, że tam po tych 5 punktach czegoś zabrakło, coś byś dodał czy dodała, to pisz do mnie śmiało lub komentuj gdzieś w miejscu, gdzie tego słuchasz, tak żeby także podzielić się Twoją wiedzą z innymi osobami. No to dobra, jak jesteśmy gotowi, to lećmy. Punkt pierwszy to taka teza, że według mnie nie ma w ogóle firm, są tylko ludzie, których zaufanie zdobywasz. Co to oznacza? To oznacza, że według mnie idea firmy jako całości, mówienie sprzedam coś do firmy X nie ma zupełnie sensu. Dlatego, że poza może jednoosobowymi działalnościami gospodarczymi nie ma czegoś takiego jak firma, a nawet jeżeli to jest, to nadal to jest jakaś jedna osoba, która podejmuje decyzję. Firma to jest pewna iluzja, to jest pewna instytucja, a w procesie decyzyjnym zawsze biorą udział ludzie. Ludzie, których zaufanie zdobywasz, zdobywasz je najlepiej dużo wcześniej, zanim dochodzi do potrzeby nabycia czegokolwiek, czyli budujesz je być może latami, więc warto zacząć w tym momencie, ale też których zaufanie i zrozumienie zdobywasz w procesie, tworząc sobie mapę interesariuszy, wiedząc, z kim rozmawiać. Bez takich technikaliów, tak jak obiecałem, nie będę tutaj sprzedawał ogólnej wiedzy sprzedażowej, a konkretne elementy, które gdzieś tam dla mnie wychodzą na tle pewnych ogólnych prawd sprzedażowych, więc w kontekście punktu pierwszego dla mnie zasada jest taka: pomagaj, łącz i nie oczekuj zwrotu. I to jest coś, co może jest przez niektórych rozumiane pod słowem networking. Dla mnie to jest otwartość na to, żeby naprawdę pomagać innym. I takim sposobem, który mnie się świetnie sprawdzał i robiłem go zupełnie intuicyjnie i dopiero patrząc wstecz widzę, że on miał rzeczywiste przełożenie na biznes, więc teraz mogę o tym powiedzieć jako o jakimś narzędziu, aczkolwiek było to zupełnie naturalne zachowanie, kiedy zacząłem to robić, to jest polecanie ludziom, którzy cię pytają, różnych fajnych, nowych rozwiązań, nowych, fajnych osób, które mogą coś zrobić. To są takie sytuacje, w których na przykład fizjoterapeutę, z którym współpracuję, chyba poleciłem z 10 osobom, które są zadowolone i korzystają z jego usług. On jest zadowolony, więc jest ta dobra energia. Oni są zadowoleni i buduje się pozytywna asocjacja co do tego, że poleciłem im fajną osobę i kreuje się dobra energia wokół tego. Podobnie polecanie dobrych doświadczeń, dawanie wsparcia, wskazówek, otwartość na dawanie swojego czasu, nawet kiedy mamy ten napięty kalendarz, na to, żeby komuś bezinteresownie rozwiązać problem. Według mnie to daje niezwykłe takie poczucie wsparcia, buduje pozytywną energię wokół dialogu, wokół ciebie jako osoby, pozwala się też lepiej poznać potrzeby danej osoby i nawet jeżeli ta osoba nigdy niczego od ciebie nie kupi, to może cię zarekomendować, kiedy wie, co robisz. To też zawsze warto mówić między wierszami, czym się zajmujesz.
i plasuje ciebie jako istotne ogniwo w łańcuchu kontaktów, gdzie uważam, że te łańcuchy de facto są takimi narzędziami, które budują zaufanie, czyli to jest taki system rozproszony kontaktów, który de facto kreuje siłę zaufania. Zaufanie to tak jak influencerzy mają milion lajków, to jest pewnego rodzaju zaufanie miliona osób do nich i to jest ich walutą. Podobnie jest tutaj w tym biznesie, tylko nie ma to takiego widocznego na pierwszy rzut oka elementu, dopóty, dopóki ktoś ci nie powie, o, ty chyba znasz wszystkich, no i to wtedy jest rzeczywiście taki element, że jesteś istotnym ogniwem w tym łańcuchu i to nie tylko znasz, ale też pomagasz wszystkim. I dlatego moja rekomendacja jest taka: odpowiadaj na wiadomości na LinkedInie, pomagaj osobom, które cię personalnie o coś pytają, nawet jeżeli nie masz na to czasu, bo ta dobra karma wraca. Więc to był punkt pierwszy. Kolejny, który przychodzi mi do głowy i sobie tak tutaj sprokurowałem go, to jest, że nikt nie lubi sprzedawców, ale każdy chętnie pozbędzie się problemu. Teraz, kiedy pomyślisz o tym, że nikt nie lubi sprzedawców, czyli chcesz komuś coś sprzedać, ale nikt tego nie chce, ale każdy chętnie pozbędzie się problemu, to uświadamiasz sobie, że jest zasada numer 2, moim zdaniem. Zasada numer 2 to jest poznaj naturę problemu, czyli w dialogu, w kontakcie, w interakcji skupiaj się na pytaniach, a nie na produktach. To jest clue według mnie, czyli kiedy z kimś dialogujesz, komu nawet chcesz coś sprzedać lub ktoś raczej przyszedł do ciebie i może chciałby coś od ciebie kupić lub myśli, że może skorzystać z twojego wsparcia, wsparcia twojej firmy, to i tak nie rozmawiajcie o produktach, bo zanim jest rozmowa o produktach, jest lepiej skupić się na rozmowie o problemach, bo te pytania dotyczące problemu pogłębiają tę relację z rozmówcą, z tą osobą, która potrzebuje rozwiązania problemu, pomagają ci de facto dobrać produkt, który masz lub go w ogóle wykreować do tej potrzeby i dodatkowo pozwala to tak naprawdę stworzyć takie ala wspólne rozwiązanie, czyli będąc w dialogu jesteśmy w stanie wspólnie z klientem kreować to rozwiązanie. Kiedy kreujemy je wspólnie z klientem, to rozwiązanie jest już naszym wspólnym rozwiązaniem i trudniej jest jemu w tej sytuacji odmówić. Dodatkowo pojawiają się też takie sytuacje, w których klient tak naprawdę nie wie, co chce kupić i to nie ma tylko za zadanie wytworzenia dźwigni perswazyjnej na kliencie potencjalnym, na tej drugiej osobie, ale także ma to też na celu pomoc jemu w zrozumieniu tego, czego potrzebuje. Przykładów jest mnóstwo. Na przykład ktoś do mnie dzwoni i mówi, że chce kupić wystąpienie moje na wydarzeniu, bo chce, by ludzie byli bardziej zmotywowani. No i teraz pytanie jest takie. Naturalnym rozwiązaniem jest wysłanie oferty pod tytułem kwota X, termin Y jest OK, temat taki i taki. Ale czy to rozwiązuje ten problem? Teraz jeżeli jestem w stanie wejść w dialog zapytać tę osobę, dotrzeć do osoby decyzyjnej, która chce kupić tę usługę i poznać jej problem, to może się na końcu okazać, że ta osoba wcale nie chce kupić wystąpienia lub chce kupić też wystąpienie, ale istota problemu jest taka, że chodzi o zmianę jakiegoś zestawu zachowań lidera tej organizacji, bardzo często tak jest, lub jakiejś osoby w tej organizacji, która de facto przekłada się na motywację tego zespołu i tym samym chodzi o eliminację tego zachowania. Tym samym rozwiązaniem nie jest wystąpienie, ale jest coaching, mentoring, współpraca z tym zespołem zarządzającym. I teraz oczywiście zapytanie o wystąpienie może być punktem otwierającym, ale nie jest rozwiązaniem. Jeżeli nie pogłębimy zrozumienia potrzeby, nie zadamy pytania dlaczego, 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 co chcesz osiągnąć, to nie będziemy wiedzieli, co tak naprawdę sprzedajemy i czy sprzedajemy właściwy produkt. Że istotna kwestia jest taka, że czasem w ogóle klient nie powinien nic u ciebie kupić, a na pewno nie kupić to, po co przyszedł, bo to może przynieść kłopoty, więc lepiej skupić się na tym, żeby nie sprzedawać, tylko zrozumieć najpierw problem i wtedy wykreować to rozwiązanie. To była zasada numer 2. Zasada numer 3 wychodzi z takiego prostego powiedzonka, <laughs> które jest wszędzie słyszane. Czas to pieniądz. Bardzo się z tym zgadzam. To ma dużo wymiarów także w biznesie. I tu zasada numer 3, która dla mnie osobiście jest czasem trudna do respektowania i dlatego pracuję nad tym też, żeby mieć fajny zespół, który może mnie w tym odciążać na przykład i tak też to trzeba budować, o czym na koniec, to jest zasada trzecia, wygrywa szybki, który zajmie taką bazę pierwszego wyboru, czyli ten czas reakcji ma dużo większe znaczenie czasem niż inne elementy. I to nie tylko jest to, do czego się przyzwyczailiśmy poprzez doświadczenia klienta w sklepie internetowym, że odpowiedź jest od razu na czacie, że możemy, prawda, liczyć, że w sekundę ktoś nam odpowie. Jesteśmy jako konsumenci wychowani do tego, ale co więcej, ten, kto odpowie pierwszy, ma wpływ na formowanie potrzeby w głowie klienta i buduje pierwsze emocjonalne poczucie objęcia tego pierwszego wyboru. Czyli jeżeli klient wysyła do ciebie jakieś zapytanie i osoba od sprzedaży, na przykład ty, jak jesteś właścicielem małej firmy, albo człowiek w zespole sprzedażowym, odbiera od razu, odzwania od razu. Ja uważam, że w ogóle korespondencja mailowa nie jest dobrą formą komunikacji w biznesie, jeżeli chodzi o monitorowanie potrzeb i nawiązywanie pierwszej relacji. Według mnie trzeba podnieść telefon, zadzwonić, powiedzieć, że dziękuję za wiadomość i zadać kilka pytań. Jeżeli to nie wchodzi w grę, to chociażby zapytać, kiedy możesz zadać parę pytań, aczkolwiek Według mnie najlepiej działa próba telefonu, jeżeli nie działa, ktoś nie odbiera, wtedy mail z pytaniem, kiedy możemy porozmawiać. Kiedy jesteś tą pierwszą osobą, która się zainteresuje, pierwszą osobą, z którą dany klient porozmawia, to już z innymi mu się nie będzie chciało tak gadać. Po drugie, ty już możesz podrzucić parę rozwiązań i ten ktoś sobie zbuduje poczucie ciebie lub twojej firmy jako tego kompetentnego partnera, który zdejmie problem z ramion i tym samym budujesz przewagę, bo tworzycie wspólnie pewne rozwiązanie, o tym też już mówiłem w zasadzie drugiej, i wtedy nie ma konkurencji, bo konkurencja, która wchodzi i wysyła oferty mailem, nie wie, jaka wizja rozwiązania jest już w głowie klienta i nie dopasuje tej potrzeby tego rozwiązania do potrzeby tego klienta tak dobrze jak ty, wchodząc w dobry, pogłębiony dialog jako pierwszy czy pierwsza i zajmując tam tę pozycję. Dlatego szybkie reagowanie od razu na zapytanie. Wiem, że czasem sam jakby tego nie ogarniam, ale mam doświadczenia, że kiedy tak jest, to wtedy to prawdopodobieństwo wygranej znacząco wzrasta. Ok, to była zasada trzecia. Do czwartej podstawą jest zapomnij o swoich przekonaniach. To jest bardzo czasem trudne, ale moją zasadą byłoby: nieważne jest, co ty byś zrobił, czy zrobiła, chciała w konkretnej sytuacji, bo klient i tak ma inną perspektywę i musisz wejść w jego buty, a nie ograniczać swojego wachlarza rozwiązań poprzez swoją perspektywę. Często to dotyczy na przykład, wyzwania są takie, kiedy osoby sprzedają coś klientom z innej zupełnie grupy społecznej, zainteresowań niż same reprezentują i mają trudność, żeby się postawić w ich butach. Czy to jest sprzedaż produktów premium, czy z innej strony, na przykład pokazywanie oszczędności osobom, które mają tendencję do oszczędzania. Nie możemy mierzyć innych swoją miarą. To, że ja jem taką, taką bułkę i tyle na nią wydaję, to nie oznacza, że mój klient nie kupuje bułki o połowę taniej albo 10 razy taniej i dla niego ta bułka nie ma większego znaczenia. Więc tutaj rekomendacją z mojej perspektywy byłoby: wyjdź z tego równania, łap się na tym, że ograniczasz swoją odwagę do działania, na przykład w kontekście wyceny tej usługi, czy w kontekście formułowania tej oferty, zamiast operując na rzeczach, które są ważne dla klienta, to operując na swoich własnych przekonaniach i myśleniu, a jak ja bym to kupił, jak ja bym to kupiła, i te przekonania o tym, że się nie da, że są takie benchmarki, że tak to się robi, że coś się robi w określony sposób, zazwyczaj nas ograniczają, więc myślę też, że nie zawsze jest warto oglądać to, jak działa konkurencja, jeżeli będziemy nadmiernie przyjmować to za autorytet, bo czasem możemy stracić nasz spontaniczny styl działania, który może nas wyróżnić na tle konkurencji. Także bądźmy blisko klienta i nie dajmy naszym przekonaniom o tym, co jest dobre, a co złe, zdominować potrzeby klienta, bo też widziałem takie przypadki, w których klienci byli zniechęcani do czegoś, co naprawdę chcieli kupić, bo ktoś sobie myślał, nie, no wie pan, może pan to jakoś taniej, tu tak zakombinować, tak i nawet klient, który chciał coś kupić lepszego, bo dla niego to było ważne, nie kupował tego albo irytował się na sprzedawcę, bo sprzedawca miał swoją własną agendę na sprzedaż. I każdy z nas ma jakąś swoją agendę, więc to nie dotyczy tylko osób najemnych, ale także też właścicieli firm, którzy wpadają w takie pułapki. To zasada czwarta i piąta opiera się na takim czymś, co sparafrazowałem jedno sławne powiedzenie, no pain, no gain. Sobie pomyślałem, że jest można też powiedzieć no fame, no gain, czyli bez sławy nie ma przyrostów. A zasada numer 5 to zwracaj uwagę na pozamerytoryczne czynniki sprzedaży. Często myślimy, że dla klienta jest ważne na przykład kupienie lodówki. Tak, i on chce mieć lodówkę, bo myślimy, że on kupuje tę lodówkę, żeby w niej chłodzić napoje w swoim biurze. I teraz my tak myślimy, to trochę się łączy z czwartym punktem, czyli z naszymi własnymi przekonaniami, ale jego potrzeba jest zupełnie inna. Czasem kupuje tę lodówkę, bo chce komuś pokazać, że ma super lodówkę, a czasem, bo musi zrealizować budżet, a czasem dlatego, że nie ma z kim pogadać, więc zadzwoni do ciebie i pogada o lodówce i na końcu kupi lodówkę. Jest mnóstwo motywatorów i te motywatory nie mają zawsze konkretnego, twardego zabarwienia związanego z esencją twojego produktu. To jest to, że czasem na przykład chcemy zorganizować event, żeby móc zaprosić jakiegoś fajnego mówcę i go poznać osobiście i to jest motywacja, a nie to, jaki jest interes całej organizacji. Niestety, ludzie są tylko ludźmi, mają swoje osobiste motywacje, musimy je poznać i zrozumieć. I wiedzieć, co naprawdę sprzedajemy, żeby nie myśleć, że sprzedajemy komuś lodówkę, żeby przechowywał w niej chłodne napoje w biurze, bo ta lodówka może mieć swoją własną historię i dlatego rekomenduję pogłębienie także w tym dialogu wcześniej zrozumienia tych aspektów niemerytorycznych. Może to jest potrzeba wewnętrznego sukcesu w dużej organizacji, gdzie jest jakiś cel, że ktoś chce coś pokazać w jakiejś prezentacji. To może być potrzeba właśnie bycia wysłuchanym i pogadania. Może po prostu ta osoba nie ma z kim gadać i chce z tobą pogadać i to jest dla niej warte tyle, że może nawet kupić przy okazji coś. I to jest zawsze twoja decyzja, czy chcesz to sprzedawać, tak? I dodatkowo może to być chociażby chęć pokazania się, tak jak mówię, zrobienia sobie zdjęcia fajnego z kimś i tutaj to fame, o którym powiedziałem na początku, też ma znaczenie, czyli budowanie wizerunku firmy ma też tę wartość, że ludzie lubią kupować produkty, które są znane, aby móc innym o tym powiedzieć. Więc także i ta marka osobista i inne elementy świadomości marki twojego produktu mają też znaczenie takie, pozamerytoryczne, że jeżeli kupuję tę lodówkę i ona ma konkretne logo i konkretny design, to też świadczy o pewnym statusie i będę mógł się o tym pochwalić i to też ma znaczenie. Czyli te wszystkie niemerytoryczne aspekty mają także wpływ na motywacje sprzedażowe. I to przewija się w moich doświadczeniach od tego pierwszego momentu, kiedy sprzedawałem ludziom sprzęt komputerowy, a widziałem, że czasem po prostu chcieli z kimś pogadać, być wysłuchani albo chcieli powiedzieć, jakie mają problemy. To ma znaczenie również teraz, kiedy robimy tak zwany proces Customer Discovery ze startupami i rozumiemy czasem, jaka jest prawdziwa motywacja klienta do kupowania pewnej usługi. I te wszystkie 5 zasad, które teraz powtórzę, czyli po pierwsze, pomagaj, łącz i nie oczekuj zwrotu, po drugie, poznaj naturę problemu, po trzecie, wygrywa szybki, który zajmie bazę pierwszego wyboru, po czwarte, co byś ty zrobił w tej sytuacji nie ma znaczenia, bo liczy się perspektywa klienta i po piąte, te wszystkie pozamerytoryczne czynniki sprzedaży mają wpływ na sprzedaż, w związku z tym istotne jest, co tak naprawdę sprzedajesz, bo może komuś po prostu sprzedajesz radość i uśmiech. No i jestem ciekaw, czy te punkty rezonują z twoimi doświadczeniami. Proponuję, podziel się tym, skomentuj, zalajkuj, zasubskrybuj ten podcast, napisz też do mnie i dołącz do naszej grupy. To jest klub na gregalbrecht.io/klub. To jest zupełnie bezpłatne i tam będziesz dostawać, no myślę, że bardzo wartościowe, zupełnie bezpłatne informacje, które pomogą ci bardziej skutecznie prowadzić biznes. Wystarczy tylko, że zostawisz maila na gregalbrecht.io/klub. I w zasadzie tyle ode mnie na dzisiaj. Jeżeli masz pytania, chcesz pogłębić te tematy, są one dla ciebie ciekawe, napisz, podziel się i dajmy innym jak najwięcej inspiracji do tego, żeby skutecznie mogli działać i sprzedawać. Życzę ci wspaniałych, długoterminowych relacji, dużo przyjemności z procesu poznawania potrzeb klienta, ich zaspokajania i takiej spójności wewnętrznej w realizacji tego procesu. Wszystkiego dobrego, dzięki serdeczne i do usłyszenia w kolejnym odcinku Greg Albrecht Podcast.